Ze studia Voice House gospodarcze podsumowanie tygodnia Ekonomicznie in brief. Najnowsze wiadomości dotyczą wydarzeń od dwudziestego dziewiątego sierpnia do czwartego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Inflacja w sierpniu spadła do dziesięciu i jednej dziesiątej procent, czyli wbrew niektórym prognozom nie do poziomu jednocyfrowego. Licząc miesiąc do miesiąca, średni poziom cen w sierpniu był na tym samym poziomie. To efekt zniesienia się nawzajem wzrostu cen paliw i spadku cen żywności. Można więc powiedzieć, że ceny w Polsce nie rosną już od czterech miesięcy. Jest pewne, że inflacja spadnie poniżej dziesięciu procent już we wrześniu. Sporo ekonomistów uważa, że w tym tygodniu Rada Polityki Pieniężnej obniży stopy procentowe. O tym, że nie jest to wykluczone, wspominali w ostatnich dniach niektórzy członkowie Rady. Amerykanie z kolei powinni przestać podnosić swoje stopy procentowe. Rynek jest prawie pewien, że kolejnych podwyżek stóp tam już nie będzie, bo tamtejszy rynek pracy zaczął się psuć. Pojawiają się w końcu efekty wcześniejszych podwyżek stóp, na których Fedowi najbardziej zależało. Wzrost bezrobocia i wolniejszy wzrost płac powinien przekładać się na coraz mniejszą presję inflacyjną w gospodarce. Według najnowszych danych stopa bezrobocia w Stanach Zjednoczonych urosła w sierpniu z trzech i pół procent do trzech i ośmiu dziesiątych procent. Płace urosły względem lipca tylko o dwie dziesiąte procent, czyli poniżej oczekiwań. Parę dni wcześniej były dane o wakatach, których jest najmniej od marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Liczba wakatów w firmach spadła znacznie bardziej od oczekiwań. To oznacza, że szybko maleje zapał firm do zatrudniania nowych ludzi. Wskaźnik pokazujący, jak dużo pracowników dobrowolnie odchodzi z pracy, być może lepszej, także spadł i jest najniżej od stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Do tego P K B w U S A w drugim kwartale urósł tylko o dwa i jedną dziesiątą procent. Oczekiwano wzrostu o dwa i cztery dziesiąte procent. Coraz jaśniejsza perspektywa końca podwyżek stóp cieszy rynki finansowe. Giełda nowojorska zaliczyła właśnie najlepszy tydzień od początku lipca. To samo można powiedzieć o polskim indeksie WIG dwadzieścia. Jeśli w najbliższym czasie coś ma zagrozić spadkom inflacji, to może to być szybki wzrost cen ropy naftowej. Cena baryłki Brent sięgnęła w piątek wieczorem blisko osiemdziesięciu dziewięciu dolarów, czyli znalazła się na poziomie najwyższym od stycznia. Amerykańska ropa W T I osiągnęła nawet poziom najwyższy od zeszłego roku. Od ostatniego dołka z czerwca ropa podrożała już o blisko dwadzieścia pięć procent. W ślad za nią idą notowania giełdowe gotowych paliw. Na przykład cena diesla na giełdzie towarowej kilka dni temu była o ponad czterdzieści procent wyżej niż w maju. W efekcie ceny na stacjach benzynowych są najwyższe od kwietnia i mogą dalej rosnąć. Według ekspertów z biura maklerskiego Reflex dalszy wzrost cen oleju napędowego może być kwestią czasu, bo poziom jego zasobów w Europie jest najniższy od grudnia. Ropa na świecie drożeje, bo przez cięcia w wydobyciu w Arabii Saudyjskiej i w Rosji podaż surowca na świecie jest większa od popytu. Efektem jest stopniowe zmniejszanie się światowych zapasów, co wywołuje wzrost cen.
Unia Europejska musi być gotowa, żeby do dwa tysiące trzydziestego roku przyjąć nowe państwo, ogłosił parę dni temu szef Unijnej Rady Europejskiej. To pierwsza sytuacja, kiedy w wypowiedzi ważnego unijnego urzędnika pojawiła się konkretna nowa data. Dodatkowo najbliższe rozszerzenie Unii może oznaczać dla niej naprawdę spore zmiany. Parę tygodni temu prezydent Francji mówił, że Unia przy okazji rozszerzenia będzie musiała się zreformować. Podejmowanie decyzji w gronie trzydziestu dwóch albo trzydziestu pięciu państw będzie jeszcze trudniejsze niż dziś. Teoretycznie możliwe jest tu odejście od jednogłośności i przejście do głosowania większością bez prawa weta dla kogokolwiek. Bardziej realna jest jednak tak zwana Europa wielu prędkości, w której decyzje będą mogły zapadać w mniejszych grupach państw unijnych współpracujących ze sobą w jakimś konkretnym temacie. Swoją drogą całe to zagadnienie jest sporym problemem dla polskiego rządu, który chce rozszerzenia o Ukrainę i inne kraje, ale chce także zachować zasady podejmowania najważniejszych decyzji jednogłośnie. Formalnie na drodze do Unii są obecnie Ukraina, Mołdawia, Bośnia i Hercegowina, Serbia, Czarnogóra, Albania i Macedonia, a także Turcja, której jednak podany rok dwa tysiące trzydziesty raczej nie dotyczy. Mamy bardzo dziwną sytuację wokół P G E, czyli największego w kraju producenta prądu. P G E ogłosił w połowie tygodnia, że chce do dwa tysiące trzydziestego roku odejść od produkcji z węgla, a do dwa tysiące czterdziestego z gazu. W efekcie ma osiągnąć zeroemisyjność o dziesięć lat szybciej niż planowano wcześniej. Prowadzić do tego mają planowane inwestycje warte sto dwadzieścia pięć miliardów złotych, z czego blisko siedemdziesiąt pięć miliardów ma iść na rozwój farm wiatrowych i słonecznych. Zaczęli protestować związkowcy górniczy, martwią się o to, komu będą sprzedawali swój super drogi węgiel, kiedy P G E już nie będzie go potrzebować. Sprawa jest jednak kuriozalna, bo związkowcy przegapili, że wszystkie elektrownie węglowe P G E mają przejść do Narodowej Agencji Bezpieczeństwa Energetycznego. Plany P G E nie dotyczą więc w ogóle elektrowni węglowych, tylko elektrociepłowni. Mimo to PiS podobno wpadł w spory popłoch i prezesa P G E chce odwołać. Co cię ominęło w wakacje, a co może przydać się w biznesie tej jesieni? Jeszcze krótko o tym opowiem. Zarabiamy mniej. Główny Urząd Statystyczny podał dane na temat przeciętnego wynagrodzenia. W drugim kwartale roku średnia pensja w Polsce była o prawie sto dwadzieścia złotych mniejsza niż w poprzednim kwartale. Recesja uderza w polskie firmy. W pierwszym półroczu działalność zawiesiło ponad sto dziesięć tysięcy przedsiębiorstw. Najbardziej odbija się to na branży budowlanej. Czternasta emerytura zostaje na stałe. Każdego roku kosztuje to budżet państwa jakieś jedenaście miliardów złotych. Prezydent Duda podpisał ustawę o kolejnym dodatkowym rocznym świadczeniu dla emerytów i rencistów. Rekordowo wysoki deficyt w nowym budżecie. Polski rząd przyjął projekt ustawy budżetowej na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Planowany deficyt na ten rok to dziewięćdziesiąt dwa miliardy. W przyszłym roku mają to być ponad sto sześćdziesiąt cztery miliardy złotych.
Prognozuje się, że inflacja w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wyniesie średnio trzy i sześć dziesiątych procent, a więc nadal zbyt dużo. Mimo to, według wielu ekonomistów, R P P w tym roku zdecyduje się na obniżki stóp procentowych. Stopy procentowe w Unii Europejskiej mają pozostać wysokie tak długo, jak będzie to konieczne, żeby stłumić inflację, stwierdziła prezeska Europejskiego Banku Centralnego. Inflacja w dwudziestu krajach, które mają euro, spadła ze szczytowego poziomu dziesięć i sześć dziesiątych procent w zeszłym roku do pięciu i trzech dziesiątych procent. Taki poziom inflacji dalej jednak przekracza cel Europejskiego Banku Centralnego. On wynosi z kolei dwa procent. Przełom na rynku kryptowalut. PayPal wprowadza swój własny token płatniczy oparty na dolarze amerykańskim. To pierwsza duża firma zajmująca się technologiami finansowymi, która przyjęła waluty cyfrowe do płatności i do przelewów. Ten tekst został przygotowany przez redakcję Voice House. Do nagrania użyliśmy sztucznej inteligencji wykorzystującej głos Jarosława Kuźniara.